Panie trenerze, no nie wiem, czy cieszyć się z tego, że graliśmy prawie cały mecz jak równy z równym, czy szkoda zmarnowanej szansy.
Jak równy z równym, wynik na końcu jest jaki jest. Przy przegrywanej tam była 4 bramki, próbowaliśmy zaryzykować nawet 7, ale myślę, że wtedy źle rozwiązaliśmy, nie to było ćwiczone na treningu, nagle podania do obrotowego przez środek chyba to jest dużym błędem z naszej strony, że tak jak jedna akcja była prawidłowo rozegrana do skrzydła lub na wjazd, kiedy Tomek Rosiński wjeżdżał, to takie były założenia. No cóż, myślę, że w tych momentach, kiedy dochodziliśmy, zabrakło nam trochę chyba zimnej głowy, przeważały akcje indywidualne.
Sami sobie tą krzywdę robiliśmy poniekąd.
No, myślę, że tutaj nie ma sensu wymieniać, ale były takie sceny, kiedy było jedną bramką lub remis, kiedy szliśmy na przykład takiego jakby kontrataku w drugie tempo, niepotrzebnie bierzemy od razu na skończenia. Taka gra trochę na faulu pokazywana była ze strony sędziów, że jest to przewaga jednak obrońców, a nie atakujących, więc niepotrzebne potem dyskusje, które powodują, że zapominasz, że trzeba wrócić do obrony i kiedy oczywiście już można powiedzieć, że jeden zawodnik już jest po meczu, kiedy Sławek obronił kontra, a obrońcy nie wracają, więc to trochę takie... Tym bardziej, że w szatni powiedzieli, że walczymy do końca, obojętnie jaki będzie wynik i zobaczymy. No jutro jest jeszcze jeden mecz. Zawsze to boli, jesteś w takim towarzystwie. Wielu mówiło przed meczem, stawiano chyba 12-1, tak, czy tak dalej, ale to jest sport i myślę, że momentami pokazaliśmy, że była szansa.
No była szansa, ta Barcelona była dzisiaj do, no powiedzmy to prosto, do pokonania. No.
No ale wygrali. Cóż więcej dodać.
Wygrali.